Taki samotny wypadzik na bardzo znany już teren i przechodzony. No i właściwie już końcówka, chodzę prawie dwie godziny, nic ciekawego nie wpadło. No i teraz. Myślałem na początku, że jest to guzik, później, że blaszka, ale to coś jest. Kotwica, dookoła gwiazdy, w środku dziura, ani to guzik. No naprawdę ciekawa rzecz. No dobra, może jeszcze coś wpadnie. Mam piętnaście minut. No i pod koniec, w sumie dwie minuty później, drugi dołek obok. I widać jakąś monetkę. No w sumie wiem, co to jest. Widzę orła. Tak, kopiejka. Ej, ale fajnie zachowana. No, bardzo ładny stan. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. No fajnie. No dobra, to może jeszcze coś. Fajne fanty tu wychodziły, głównie carskie. Tam już za tymi drzewami jest rów. No i niedługo pewnie będą domy, bo stoją skrzynki elektryczne. I tereny zniszczone. No i są pierwsze czerwoniaczki. Jeden ładny. I drugi. Idę do kocura, on do mnie. Krzyczy z daleka. Model, chodź. Mam wielkie srebro.
Kurwa. Jak to zobaczysz, to padniesz.
No pewnie padnę. Już padam. Uuu, bum. O, o kur. A mieliśmy nie kląć.
Ale zajebałem co?
Ale zajebał srebro. Żartujesz?
Nie, to nie, nie żart.
Co to jest?
To nie żart, kurwa.
No nie, bo trzymam to w ręku.
Ja pi...
dziewięćset pierwszy rok. Funf Mark pięć marek, tak? Nie znam. Jaka wielka moneta.
Jaka srebrna.
Jaki stan. Kocur.
Ja pier... Kurwa, mówię, nic, nic, nic.
No niesamowite.
I wreszcie coś.
Kto tutaj jest? Aż się trzęsiesz, słyszę.
O kurwa.
<laughs> Ej, naprawdę jaka wielka moneta.
Prawie jak... No jeszcze takiej wielkiej srebry nie znalazłem w życiu. Znajdowało się sreberko.
No to pięć marek jakiś.
No pięć marek.
Oczywiście opis będzie, jak się błyszczy. No niesamowita.
Kawał srebra, nie?
No, Kocur, zrobię ci zdjęcie z nią tak. Weź w zęby. <laughs> No piękna jest.
Five marek.
Nawet przy kocurze jest wielka. No, ładnie. Kopię kocur. No cały czas jesteśmy pod wrażeniem. Kocur kopie, a ja nie muszę, bo u mnie monetki na wierzchu. Ale pewnie takie jakieś.
Stare nasze miejsce z monetkami na wierzchu.
O, wygląda mi na... Ty.
Austro-Węgry. Daleka widzę.
No właśnie, nie wiem co to jest. No ten orzeł to jest Austro-Węgry, tak?
A, Austro-Węgry. A, to dwa helery. Tak mi się wydaje.
Tam coś jest, jest data. No dobra, ale taka znajoma monetka. Jednak przez to, że niewiele ich znajdujemy, to nie pamiętam.
To nie wiemy nic.
To nie wiemy nic, kocur. Ale ty masz bęben, naprawdę.
Kiedyś umiałem wciągnąć, ale teraz już nie umiem.
Ale pasuje ci. No już teraz nie dasz rady. Kocur, kolejne sreberko.
Tak, sreberka ciąg dalszy, ale ale to nie jest tak, nie, nie, nie tak okazałe jak tamte.
Już nie takie okaźne. Okaźne, okazałe.
No ale jest piętnaście kopiejek.
Pokaźne. piętnaście kopiejek. No jest piętnaście kopiejek. No ale sreberko, jakby nie było.
Jakby nie było srebra.
Nie, no ale tamta po prostu.
<laughs> Inaczej się w ręku trzyma, nie?
No, no.
<laughs>
Weź to, połóż dla kogoś. No dobra.
Kiedyś piętnaście kopiejek cieszyło, a teraz to tylko kurwa tymfy, ruble, kurwa i pięciomarkowe.
No.
To jest sreberko, tak?
No kocur jest niemożliwy. Krzyczy guzik. Polski. Drugi jaki był?
Grosz.
Za chwilę drugi guzik, groszek. No i teraz trzeci guzik. Co ty co krok kopiesz te guziki, bo już...
Rus. Carski teraz.
No tak, jest orzeł.
A, jeszcze te wcześniej te nie nagrywaliśmy.
dziesięć groszy srebrne znalazł.
Tak.
No po prostu. A ja tak dzisiaj słabo.
dziesięć groszy tutaj, srebrerko.
Mhm.
A i piętnaście kopiejek jeszcze.
No to tak, to nagraliśmy.
No i kopiejki. Guziki. No tu jeszcze tego nie nagrywaliśmy polskiego, też ładne.
O kurde, dobra. No.
Polaczek.
No, jest polski guzik. No troszkę tam tego wychodzi.
Czyli ten polski, tak? No.
No i ta monetka piękna. No super. A w ogóle jesteśmy na, w okolicy starych terenów, z których większość filmów chyba pochodzi.
Czerpaliśmy, kurczę, motywację na, na całe chodzenie.
No. Wiadomo, że wszystko obsiane, ale tu są takie pola.
I znowu, i znowu motywacja, no znowu motywacja wróciła.
No, wróciła, wróciła.
Bo już po ostatnim czasie już mieliśmy rezygnować, wziąć się za łapanie, za łapanie ryb albo uprawę borówki.
Tak, niestety nasze wypady wyglądały w ten sposób, że jechaliśmy, nawet nowe tereny odkrywaliśmy i dupa. Wokół starych, gdzie było pełno monet, innych rzeczy.
To śmierdząca dupa. Taka niepodmyta.
Więc podejrzewamy, że to nie jest taka zwyczajna sprawa. Ktoś nam wybiera sprzed nosa.
Ale już jesteśmy wykończeni i spierdzielamy.
No, jaki czerwony kocur. Ale ja nie lepiej. Dobra. No i wyszliśmy nareszcie. Szukaliśmy godzinkę. Nie mogę kocur odczytać. Zaraz zobaczę. Szukaliśmy godzinkę. W ogóle pól, żeby gdzieś się zatrzymać, pochodzić. No wszystko jeszcze jest obsiane. Tu taki idealny teren, stare miejsce. Ale jak widać, warto na stare miejsca wracać, chociaż mam już takie, że na sto procent są przeszukane. Za własnym domem. Chodziłem tam już chyba ze sto razy przynajmniej. Dobra, jest. Jest odznaczenie. Jest w końcu coś fajnego. Oczyściłem już szczoteczką, ale za nic nie wiem, co to może być. Widać jakieś litery. Jest coś w środku. Myślę, że na spokojnie Rozpracuję je w domu. Ale super, piękny sygnał osiemdziesiąt trzy. Myślałem, że będzie jakaś większa monetka, a nie spodziewałem się czegoś tak fajnego. No dobra, szukamy dalej. Wyszło jeszcze, co wyszło? Wyszedł jeden grosz międzywojenny i plomba, więc, a dołków chyba było z pięć, więc jest fajnie. No i kocur coś tam ma. Coś do kompletu.
Tym razem od odznaki.
Wow!
To też poszukiwane, bo niektórzy znajdują same odznaki, tak?
Fabryka graweru Emalier.
Może będzie odznaka, bo to już coś jest.
Warszawa, Nowy Świat czterdzieści pięć. No, kocur powiem ci, że piękna.
Kurwa, z odznaką by była piękna.
No. No, odznaka do tego musiała być konkretna.
Kompletna, tak? No to jest coś. Ach, kurwa, zobacz.
Prawie.
No. No kurwa, w jednym dołku, zobacz. To jak odznaka, nie? <laughs> Też.
No da, takie no.
No. W jednym dołku.
Ale paciarajstwo.
No.
Znalazłem dwie groszówki międzywojenne. I teraz jakieś dziwne coś. Ta strona jest tak ścięta pod skosem. Druga również, równolegle. Są jakieś zdobienia. Po środku jest dziurka. Z czego to może być? To co to za metal? Chyba miedź. No takie coś. Kocur guzik jest! Kocur sobie tam odpoczywa. A ja znajduję. Jest guziczek. Tak właśnie mówiliśmy, żeby fajnie byłoby, jakby jakiś guzik wpadł, bo dawno nie było. O! Orzeł jakby polski.
Nakrętka od odznaki pierwszych.
Korona jakby carska albo pruska bardziej.
Od odznaki pierwsze Legiony Polskie. Jedna była sprzedana za pięć tysięcy.
Kocur właśnie mówi, że ten, tą nakrętkę, co znalazł do odznaki, to pierwszych legionów, że gdzieś wyczaił, no ale to tak z przymrużeniem oka. No guziczek fajny, szkoda, że z tyłu nic.
Ale jest to rzek, no chyba pruski. No dobra, fajnie. Chodzi kocur. Mamy naprawdę końcówkę sierpnia, a pogoda jest tak kiepska, że wyszliśmy w polarach. Teraz się przyjaśniło. No i co? Drugie miejsce. Wcześniej znalazłem jednego grosza międzywojennego, a teraz jakąś dużą monetę, fajny sygnał osiemdziesiąt trzy, cztery. I coś jest, ale chyba mam podejrzenia, co to jest. O, dołeczek nawet głęboko było. Tak. To są chyba dwie, dwie kopiejki. Zaraz sprawdzimy dokładniej. E, mam kocur chyba dwie kopiejki z tysiąc osiemset sześćdziesiątego. Tak, bo tą wielkość, no niestety cyfry na nich, na tej monecie nie widać. No, druga strona. Jest carski orzeł. No, sygnał piękny. Zawsze nadzieja, że na takim sygnale jest fajna monetka, a często są to po prostu duże śmieci. Kocur, zacząłem nagrywać.
Tak?
<laughs> No. Walił to do dołka z powrotem. Ach. No jest taka część.
Ale no.
Bardzo to ciężkie. No naprawdę waży porządnie. Jakaś taka wypustka. Pod spodem gładkie. Kocur mówi, że pancerne.
<laughs> Część od czołga.
No, no niewykluczone. No po prostu jesteśmy zniesmaczeni, kurde, tymi, <laughs> tym dniem. Yy, no bardzo. Takie pola w, w okolicy pól, gdzie znajdowaliśmy naprawdę pełno rzeczy. Pełno kocur.
No. I wchodzimy piąte pole i nie znaleźliśmy nic.
Pełno rzeczy, jaki pełny jest kocur. No, a teraz nic, piąte pole nic.
No już jechaliśmy, już wchodziliśmy na rowery, mówię, ostatni sygnał.
No i taki kocur, guziczek, no.
Ostatni, ostatni sygnał.
Oj, fajny.
No, ostatni sygnał i guzik. Przy samych rowerach, no.
Uwielbiam je. Guzik e, zapewne armii carskiej z dwunasty pułk. Tak, sygnatur nie ma żadnych. Wypukły, uszko, płaskownik.
Dwunasty pułk. No ale tak. Łazimy, łazimy i nic. Tylko się zmęczyłem, kocur.
No ale i tak jest fajnie.
No, towarzystwo twoje zawsze jest fajne.
No to weź.
Masz ten guzik.
Chodź, kurczę. Krzaki.
I nawet się nagrało. Chodź, cię przytulimy.
Chodź, krzaki. Nie no.
Nie. No chodź, kocur. Chodź. <laughs>
Eee.
Tak właśnie się lubimy. Zmieniliśmy miejsce na takie pole, yy, gdzie wyszły... Co? A, złotówka z P R L-u. No wyszły tu dwa guziki w dużym odstępie czasu napoleońskie. No i teraz co? Mam sygnał. Jest monetka, kocur. Monetka, która jest popularna, ale dawno jej nie znaleźliśmy. To jest dziesięć groszy tysiąc osiemset czterdziesty.
O, sreberko.
Sreberko. No ale dziabnąłem ją szpadlem. Jest szpadlem dziabnięta. No tak, to stan widać, że ładny, no ale niestety i tak się zdarza.
Pokaż. Co się odjebał? No. Nie, nie tak bardzo.
No.
Jak wyczyści to.